Jeśli twój brzuch jest tak opuchnięty, że wyglądasz jak w ciąży, a spodnie stają się coraz ciaśniejsze, musisz spróbować tego skutecznego naturalnego środka na szybkie odchudzanie. Oto jak go przygotować. Weź pięć liści laurowych. Liść laurowy to silny środek przeciwzapalny i naturalny diuretyk, który pomaga zmniejszyć wzdęcia i gazy. Następnie dodaj łyżeczkę suszonego oregano, które doskonale wspomaga odchudzanie, poprawiając funkcję wątroby, regenerując układ trawienny i przyspieszając eliminację toksyn z organizmu. Na koniec dodaj łyżeczkę cynamonu, który pomaga zmniejszyć apetyt, stymuluje trawienie, reguluje poziom cukru we krwi i zmniejsza stan zapalny jelit. Wlej pół litra wody do garnka razem z przygotowanymi składnikami. Gotuj na dużym ogniu i gotuj przez pięć minut. Przecedź miksturę i gotowe. Jak to pić? Pij gorącą filiżankę tego napoju przed śniadaniem przez jeden tydzień, a zobaczysz wspaniałe efekty. Jeśli poczujesz się bardzo głodna w ciągu dnia, możesz zwiększyć ilość do dwóch filiżanek. A jeśli podoba Ci się ten przepis, skomentuj słowo sylwetka, a będzie więcej takich treści. Obserwuj mnie.